Hejka, dziś taki luźniejszy filmik. Wybieram się na weekendowy wyjazd i chciałam Wam pokazać, co ze sobą zabieram, więc rozłożyłam wszystko do pakowania na łóżku i zapraszam. Przygotowałam trochę więcej ubrań, niż mi się wydawało, że będę potrzebowała, ale to dlatego, że zamierzam ubierać się na cebulkę. Yy, ma być zimno, ale słonecznie, więc nigdy nic nie wiadomo. Do auta na podróż ubieram yy, koszulę z House'a. Wydaje mi się, że jest męska, z męskiego działu. Jest taka dość yy, luźna. I pod to biały t-shirt, yy, zwykłe czarne spodnie. Ubieram yy, białe Jordany i prawdopodobnie to będzie jedyna para, którą będę miała na sobie, którą biorę na podróż. Dwie kurtki, jedna zimowa, jedna skórka z kapturem, jedną cieplejszą bluzę, ale myślę, że bardziej ją będę potrzebowała na noc. Ale w razie gdyby było jednak troszeczkę zimniej, to na pewno mi się przyda. Dwa t-shirty. Pierwszy to jest taki mm, ala akademicki i drugi zwykły czarny z H M u. Mm, nie wiem jeszcze, którą z tych koszulek ubiorę pod koszulę, bo w sumie obie będą pasować. To jest taka dość mała koszula z Hollistera. Oczywiście upolowana w lumpeksie, tak jak większość z tych ubrań. Dalej mam jeszcze sweterek. To jest ten taki z rozcięciami dość wysokimi, więc na pewno będę pod niego też potrzebowała który, którąś koszulkę. I biorę jedną dodatkową parę spodni. To są te z H M u, takie przetarte. Do auta biorę moje trzy niezbędniki, czyli kocyk, poduszkę i skarpetki. Bez tego nie ma podróży. Pokrowiec na kamerę, mam tutaj też ładowarkę i kartę pamięci, portfel, woda, oczywiście jedzenie. <laughs> Na jedzenie mogłabym zrobić cały osobny filmik, bo przygotowałam go dość dużo. Mam tutaj jeszcze mgiełkę. To jest śliwka wanilia, jeśli lubicie słodkie zapachy, to na pewno znacie i na pewno Wam się podoba. Ziaja kokosowa to jest krem do rąk i okulary to są z C N A, one mają bardzo małe szkiełka, więc jeśli większość okularów wygląda na Was śmiesznie, bo ma za duże szkiełka, to te Wam się spodobają. I to tyle. Kosmetyki starałam się ograniczyć do minimum, ale maluję się na co dzień, więc trochę tego jest. Yy, pominę już wszystkie żele, szampony i przejdę do kolorówki. Tak wygląda moja kolorówka, więc zacznę już Wam pokazywać. Idźmy od tej strony podkłady. Przygotowałam sobie dwa, bo nie jestem pewna jeszcze, który wezmę. Ten to jest Sensique Matte Finish, on kosztuje jakieś pięć, sześć, siedem złotych, ale on jest takim bardziej y, kremikiem koloryzującym. A tu mam rimmel Match Perfection, on jest mocno kryjący, dlatego jeszcze się zastanowię, który bardziej wolę. Y, gąbeczkę mam nadzieję, że mi do rana wyschnie. Y, gumkę do włosów.
I tutaj mamy puder, to jest z Bourjois. On jest taki biały, transparentny. Pomadka moja ulubiona na tę chwilę i myślę, że ona jedna mi starczy. To jest taki brudny róż, ona jest kremowa, ale matowa, więc ona tak nie zastyga całkowicie jak większość matowych pomadek, ale ma takie półsatynowe, półmatowe wykończenie, więc jest bardzo ładna. Duo z Catrice, ja je bardzo lubię nie tylko do brwi, tylko też na oczy i do konturowania, bo ma i ten taki jaśniejszy cień, i ten taki ciemniejszy. Dalej tusz, który się u mnie na tę chwilę najlepiej sprawdza, to jest Volume Colorist z Rimmela. Żeby nie brać trzech produktów, to biorę jeden, to jest z Rimmela i do konturowania, i mam róż, i mam rozświetlacz, więc idealnie na podróż. Z Bourjois biorę cień i muszę Wam go, go pokazać, bo ja go używam na powiekę, ale też czasem jako rozświetlacza, bo ma taki bardzo ładny kolorek. I oczywiście już y, paznokcie włożyłam, no ale nieważne. Mm, korektor, jeśli macie takie jakieś ciemniejsze cienie pod oczami i potrzebujecie mocniejszego krycia, to on bardzo ładnie się sprawdza. Dalej tu mam kredkę czarną do oczu i eyeliner, w razie gdyby mi się chciało zaszaleć troszeczkę z makijażem. I to jest maskara do brwi. Gdy nie chce mi się wypełniać, to wystarczy, że nałożę powiedzmy jedną warstwę tego i brwi wyglądają bardzo dobrze. Mam tu jeszcze kremik nawilżający. W razie gdybym miała jakąś suchą skórę, to wtedy pod podkład, żeby lepiej to wszystko wyglądało. I płyn micelarny. A, i akcesoria. Mm, tu mam taki jeden większy pędzelek i on jest na całą powiekę i czasem nakładam nim rozświetlacz, bo nie mam wachlarzyka. Yy, tu mam taki skośny do brwi, tu mam do oczu do blendowania i tu jest do bronzera, do różu, do rozświetlacza nawet ten taki jeden duży skośny. I te dwa są z Hakuro, ten jest z Avonu, ten nie mam pojęcia. Biorę też taką szczoteczkę, nią rozczesuję brwi, czasem rzęsy jak mi się posklejają, yy, pęsetę, zalotkę i to tyle. No i to tyle. Przez wakacje nie miałam okazji nigdzie się wybrać, więc cieszę się, że chociaż teraz mogę gdzieś wyjechać. Będę w Karpaczu i pewnie trochę ponagrywam, będę miała okazję przetestować nową kamerę, bo nie wiem, czy zauważyliście, ale jakość jest trochę lepsza i myślę, że tak już zostanie, jeśli nie stanie się nic niespodziewanego. No, to do zobaczenia. Pa!